Na coś czekasz, Echo?
Nie.
A, o! Na z grubej rury.
Hoxhud initialized.
O matko.
No.
Hey, Wolf, come with me!
No, będzie ciekawie. Jak ostatnio próbowałem to osiągnięcie zrobić chyba ponad pół roku temu. I generalnie nie skończyło się to dobrze. Ale wtedy nie było Grinder Perk Decka. Biedny Shadow, biedny Anon. Ojej, ojej, ojej. Obrywa ostro. Dobra, zostajemy tu. No i teraz będzie trzeba go skrobać chyba. Ops.
Co, spadł? Spadł.
No spadł, bo próbował skoczyć. Bez skilla nie skoczysz tam. Albo inaczej, potrzebujesz dużo szczęścia, żeby to zrobić.
Ale obywają.
No. Chyba nie grali wcześniej na misjach na głośno bez skillów, mam wrażenie. Albo dawno nie grali, bo każdy na początku grał. Pewnie <laughs> Jewelry Store. Ale nie no, Shadow ma leczenie. Anon tylko... Nie, Anon? Też ma leczenie, wszyscy mają leczenie. Dobra, będzie dobrze.
Aha, aha.
Jejku, ta moja celność tej broni, masakra. Dlatego nie używam Akmar Rifle.
No ja,
Am...
ja sobie akurat trochę celność w niej poprawiłem.
No, ja tam akurat bardziej stabilność poszła u mnie. Ale celność nie, celność to jest masakra. Coś malutko ich tu.
Oj. O, oberwałem.
Nie, żeby to było źle. Dobrze, że ich nie ma. A, nic nie widzę. Generalnie chciałbym, żeby, że tak powiem, między graczami była taka umowa, że jak ktoś się gapi w podłogę, że ktoś się gapi w podłogę albo w sufit tak głupio, to znaczy, że jest ślepy.
Na górze są.
Nie? Żeby taką umowę wprowadzić między graczami.
Snajpera... Snajpera załatwiłem.
Gratuluję, dostajesz osiągnięcie. Zabij snajpera nie mając skillów.
S a, Amca.
Z Amcara Rifle.
A, Amca.
Amcar.
Amca, Amca.
No.
Umca, umca.
Umc, umc.
Buldożer!
No to co?
Buldożer po, po lewej. No to strzelać, kurwa, a nie co.
Nie widzę.
No to się przyjrzyj.
Czekaj, wezmę okulary, synek. A, tutaj coś było. A, to kloker.
Nie, to kloker klokerem. Buldożer jest trochę dalej. O Jezu.
O, ludzie. Już pierwsze upadnięcie. Dobra, wszyscy podnoście, ja tam nie będę.
No i dobrze.
Echo uparty będzie cisnął do końca.
O proszę, tu jest buldożer.
Um, a, tam. Okej, to poszczelamy. A, i czarny jeszcze do tego.
Ojej, oj, dobra, ja się cofam.
Dostał granatem. Bum. Dostał serię. Dobra, podnoś go.
Mam latarkę w pistolecie, o Boże.
Wow, tak bardzo przydatne. Chociaż nie, no. Jakbyśmy mieli na głoś, na, czy na tego, na po ciemku, to uważaj tam.
Nic nie widzę, nic nie widzę.
E, wlazłeś na buldożera!
Gdzie ja jestem? Ślepy jestem, myślę, że do, do ściany idę.
To to źle myślałeś. Dobra, już się podnoszę. A zresztą random to robi.
Ju. Ja pierdolę, aż tak wyszedłem.
Ej, dobra, trzeba iść bagi zanieść.
Gdzie? Tam, o Boże.
Pierwej kładziemy drilla.
Pierwej to tasera trzeba było zajebać.
Ja ominąłem. Wiesz co, mogę spróbować tam wskoczyć, ale nie obiecuję, że mi się uda. Weź umrzyj, głupia tarcza. To mnie podjarał.
Nie wiem.
Mm, czekaj. Nic nie widzę. Czekaj, jak tu skoczyć? Ej, ja muszę zacząć zabijać. Znowu.
No, zabijaj, zabijaj, bo...
Bo help mi się przyda. Dobra. Ty też.
To tarcza.
Ej, tu jest shield! Padł, świetnie. Powinniśmy wcześniej położyć drilla. Ja zapomniałem.
O, o, od razu.
Nie, bo pierwsze co myślę zawsze to jest uciec. Dobra, ej, spróbuję tam wskoczyć.
Próbuj. O Jezu, gdzie, gdzie, gdzie?
Tam.
I mam magazynek mi zmarnował.
Peszek? Nope. Ej, gość już tam wbił. Okej, poszedł sobie naokoło. To chodźmy naokoło. Weź kloker, umieraj.
Lights out.
Chodźmy naokoło, tylko szybko. Ale obrywam. At least three more. Dobrze, Bane.
Jebać. <laughs> Tego drilla.
Olać drilla. I od razu potem na dół zeskoczymy sobie.
Kurwa.
Ale żeś rzucił, panie!
Cicho, już. I tu na dół, tak? Bo będzie armor escape.
Tak, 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 na dół, za mną. Ty, możemy jeszcze dodatkowe bagi sobie wziąć. Czemu nie?
No to i... Skąd ty wziąłeś tego?
No tutaj leżą, na ulicy. Co to, u ciebie w mieście nie leżą bagi koki na ulicy?
Nie?
<laughs> A, byłoby to piękne miasto, pewnie byś powiedział. Clocker jest tu gdzieś. Escape is here. Dawać.
Niech to teraz musiał paść. Szybko, do escape'a, do escape'a. Do escape'a! Fuck! Jo, ciebie, przez to, że...
Te.
Okej. Udało się. Okej. Pojechaliśmy bez kierowcy. I nawet mamy ekstra kokę.
O, no.
Ale tylko jedną chyba, bo nie wiem, czy ktoś wziął drugą.
Nie udało mi, mi się, próbowałem się przedrzeć, ale nie było czasu.
Bo ja się obok mnie chyba.
Ja byłem przy, przy, przy ścianie.
Tak mi się zdaje. Mhm.
Przy ścianie byłem za samochodem czarnym.
No dobra, to jedziemy. Drugi dzień. No ten pierwszy to jest trudniejszy o wiele. Teraz wystarczy w magazynie się schować i będzie dobrze.
I...
Get out.
No i już ktoś mi zajebał.
Dobra, idę od razu uruchomić, żeby czas już leciał.
To ja idę po ostatnim bak, okej.
Tak, tak, tak. Dobra. Do pick-upa. W sumie większość osiągnięć, jakie mam do zrobienia jeszcze, polegają na kooperacji między innymi ludźmi. Sam nie jestem w stanie za bardzo je zrobić. To znaczy to, co chcę zrobić następne, teoretycznie jestem w stanie zrobić sam. Ale zajęłoby mi to kilka godzin chyba. Te próby i w ogóle. dziesięć na dziesięć za ten rzut.
Teoretycznie. Mój?
<laughs> Tak.
Dziękuję.
<laughs>
Mmm, światełko.
Też mam światełko.
Przyświecę im, przyświecę im gały.
Też mam światełko.
A ja mam tylko światełko.
<laughs> Ja mam laser i światełko. Patrz, burżuazja. Nie?
Boże, Boże ty jeden.
Burżuazja, no pewnie.
Boże ty jeden.
Wysadziło go. <laughs> Niech tylko ta łódź szybko przybędzie. Naprawdę, Watch Dogi to jest prosta misja. Nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio je robiłem. Ale dawno, skoro mam boosta. Mógłby od razu heli... Buldożer, shit.
Jezu, jakoś ja mam pecha do skoków.
To nie skacz.
Właśnie już takie postanowienie sobie walnąłem.
Postanowienie noworoczne, nie będę więcej skakał w Payday'u.
No.
Ej, zabiłem buldożera. Bez skillów! Osiągnięcie dostałem. Pewnie. Ej, nie, serio, powinno być...
Tak?
Nie no, powinno być takie osiągnięcie, zabij buldożera bez skillów. Czymkolwiek, ale bez skillów. Nie, jest zabij noże, jest, jest zabij rękawicami. Jest zabij... Czekaj, czym jeszcze go zabij? Po Hoxton Breakoutie powinien jeszcze dodać osiągnięcie zabij buldożera drillem. <laughs> Nie? Jak Wolf.
O Boże, no.
Zabij buldożera drillem.
Ja tylko czekam, aż Wolf dostanie swoją własną broń jakąś. Może nie melee, ale jakąś taką bliskodystansową drill.
Drill. <laughs>
<laughs> Tutaj oczywiście nawiązuję do... E, do Kiarda. Oś, do, do Kiarda misji. Dock siedem. Czyli ten po... Tam od wschodu. Wiesz, po której jest wschód? Już jest.
Osiem tu jest. Tam jest dziewięć, okej, to wiem gdzie.
Co tak wolno? Ja już rzuciłem.
Aha.
<laughs> Nie wziąłeś!
Ktoś mi za... Ktoś mi zajebał bagę sprzed nosa. Wypierdalam stąd.
<laughs> Okej. Teraz tylko pytanie, gdzie będzie helikopter. Czekamy na choppera. Ej, tutaj dużo jest ich w magazynie.
Wiem o tym, dlatego tam mnie nie ma.
Wiem o tym i dlatego tu jestem. Tu jest shield. Generalnie jestem w miejscu, gdzie on potencjalnie będzie. No bo może być jeszcze w co najmniej jednym miejscu, wiem.
Potencjalnie.
Ale nie pamiętam którym. Wiem, że na pewno tu może być. Ej, no myślałem, że to osiągnięcie będzie większym wyzwaniem. Ja się bardziej męczyłem, jak to, za... jak to przechodziłem ponad pół roku temu. No ale przemknął. Normalnie jak mysz spod miotły. No, umarł.
Halo.
O, mój pistolet świeci.
Wątpię, że tu będzie, bo tu, tu jest ta skrzynia.
Myślisz, że ta skrzynia przeszkadza w czymś, jak kwadracik jest mniejszy?
Nie wiem, ja, jaki będzie ten kwadracik.
O, leci helikopter! Jej! Tu jesteśmy!
Tu jesteśmy.
Nie wiem, czy on na dole tam nie wyląduje. Chyba tak. Tak, chyba na dole. Chodźmy. Nawet sensownie. Zapraszam!
Obok
Jej, dwa osiągnięcia naraz. Jejku, jak ja dawno nie zdobyłem dwóch osiągnięć naraz. O. Ale myślałem, że będzie to prostsze. Znaczy trudniejsze. Bo to było proste. Będę miał za to level? Tak mam wrażenie. sto piętnaście punktów miałem chyba, jak zaczynałem.
Jakby się chciało wszystkie bogi, to, to nie byłoby proste.
No nie, nie byłoby. A będę miał level, wow.
Dobrze, że tutaj jeszcze o bogach nic nie wspomnieli w achievach.
Mhm.
No i to dostałem.
Perfekcyjne zgranie <laughs> co do doboru karty. Ach, ten Hoxhud.
Ach.
Kolorki! O, o.
Bo on magenta, uuu.
E, słabe. Jej!
Moje mi się podobają. Na następny misio będzie w takich właśnie ko kolorach.
Okej.
As the sunset fades away, the yellow turns to gray. The moonlight shines across the land, a calling we obey. The purest black of shadows rise to fight a greater fight.